Po raz kolejny mamy okazję się spotkać. Ostatnio widzieliśmy się na Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy, kiedy to mimo y, trudnej pogody y, wolontariusze wraz z organizatorami chętnie kwestowali. Dziś spotykamy się w zupełnie innych okolicznościach. Nikt tej sytuacji nie przewidział. Zaprosiliście Państwo y, grupę gości z Ukrainy. Co dla nich przygotowaliście i jak dzisiaj chcecie z nimi spędzić czas?
To nie jest nasze pierwsze spotkanie, bo już spotykaliśmy się z naszymi gośćmi w szkole. Zaprosiłyśmy i mamy, i młodzież, żeby tutaj przy ognisku wspólnie zjedli kiełbaskę, zintegrowali się, bardziej się zapoznali, bo już od poniedziałku przychodzą do nas do szkoły i będą wśród naszych uczniów w klasach.
Przygotowaliśmy dla nich ognisko, pieczenie kiełbasek, zabawy na świeżym powietrzu. E, dziewczyny przygotowały taniec, e, no i oczywiście rozmówki, tak? Żebyśmy się i my nauczyły, i oni, żeby się czuli bezpiecznie.
A już dzisiaj jest popołudnie, panie są po pracy, dzieci są po lekcjach. Mimo to y, młodzież bardzo, bardzo licznie tutaj dzisiaj przybyła. Czy trudno ich było zmobilizować?
Wcale. Oni są chętni do wszystkiego, bardzo chętnie z nami spędzają czas i my bardzo chętnie z panią Sylwią spędzamy z nimi czas.
Wy możecie nam сказати, jak wam тут podobається у нас w Burzeninie?
Тут дуже класно і тут такі привітні люди.
Дуже подобається, але дуже хочеться додому.
Ясно. Це зрозуміло. А ви хочете прийти в понеділок в школу? Вчитися?
Да, дуже хочемо, і якраз знайшлися друзі, з якими е, можна дружити в класі.
Cześć dziewczyny. Widziałyśmy, że bardzo chętnie rozmawiacie i bawicie się z naszymi gośćmi z Ukrainy. Oni w poniedziałek już będą w waszych klasach. Czy bariera językowa przeszkodziła wam w nawiązywaniu jakichkolwiek kontaktów?
Absolutnie nie przeszkodziła. Są to cudowne dzieciaki, z którymi w zasadzie mowa werbalna nie jest konieczna, by się porozumieć.
Myślę, że nie, ponieważ są również tłumacze, potrafimy się porozumieć przez tłumacze, ale tak jak powiedziała koleżanka, no da się porozumieć bez słów.
Czeka ich trudny czas, ponieważ trafiają do, do, szko- do polskiej szkoły, nie znają języka, nie znają w sumie zasad. Czy będziecie im pomagać?
Oczywiście. No, będziemy na pewno tłumaczyć, gdzie to jest, znajduje się jakieś toalety, będziemy tłumaczyć, na lekcjach pomagać. Po prostu wiemy, że po- musimy pomagać no, w takiej sytuacji.
Nie było wielkiej bariery językowej. Na początku były spotkania w szkole dwa, na których byłam i już na pierwszym spotkaniu było bardzo łatwo się dogadać, też pomagaliśmy sobie tłumaczem w internecie, ale też rysowaliśmy na przykład, jak nie wiedzieliśmy, jak coś wytłumaczyć.
I bardzo mili ludzie i fajnie się z nimi rozmawia.
Będziemy starały się robić dla nich jak najlepiej, żeby poczuli się tutaj jak u siebie, mimo trudnej sytuacji w swojej ojczyźnie.
Твоїм добром благослови, Господь наш край, в молитві об'єднай, смирення і покори, Отче, дай, в серця людей сили любов. Твій син до нас зійшов, щоб ми любили і прощали знов і знов, щоб ми любили і прощали знов і знов.